Porozmawiajmy może o rozwoju robotyzacji w Polsce, bo ten rozwój jest jednak chyba taki stabilny i wzrostowy, ale wciąż to za mało, jak usłyszeliśmy już na pierwszej prezentacji.
Powiedziałbym, że wzrost, jeżeli chodzi o rynek robotyki w Polsce, jest ogromny i dane IFR-a, czyli Światowej Organizacji Robotyki, pokazują, że w zeszłym roku tych robotów było w Polsce o 35% więcej do roku ubiegłego i jest to ponad 2,5 tysiąca robotów przemysłowych. Z jednej strony to cieszy, ale z drugiej strony musimy spojrzeć też na inny aspekt. Ile tych robotów jest zainstalowanych w naszych przedsiębiorstwach? I tutaj już niestety współczynnik, który mówi o gęstości robotów, czyli ilości robotów na 10 tysięcy pracowników, już nie jest taki kolorowy. To jest tylko 36 robotów na 10 tysięcy pracowników, gdzie w porównaniu z wysoko rozwiniętymi krajami, na przykład Korea jest liderem, jest 700 tych robotów, a nasi południowi sąsiedzi mają po 115, 120. Także tutaj wzrosty są, ale one muszą być jeszcze silniejsze, aby nadgonić świat.
A jakbyśmy ten poziom 100, powiedzmy 115, 120 osiągnęli, to już by było dobrze, czy to nadal trzeba jeszcze działać dalej?
Nadal trzeba działać dalej, aby gonić europejską czołówkę, gdzie ta średnia jest około 300 robotów. Czyli nasi południowi sąsiedzi są na poziomie 100, czołówka europejska to 300, także widzimy, ile jest jeszcze do nadrobienia.
A w jakich branżach? Bo oczywiście tutaj nie powiemy o wszystkich, ale jakie branże mogą się robotyzować?
Powiedziałbym inaczej, mogą się robotyzować wszystkie branże, gdyż robot to naprawdę maszyna wielofunkcyjna, która może być zastosowana w wielu procesach, od przenoszenia, poprzez pomiary, malowanie, spawanie, także ich zastosowanie jest nieograniczone.